W każdej rundzie tej edycji Pucharu strzelałem bramkę i tym razem też powiedziałem kibicom i swoim kolegom z drużyny, że uda mi się wpisać na listę strzelców. Nie kłamałem, strzeliłem. Później Jurek strzelił drugą bramkę. Myślę, że się należał ten tytuł wraz z Pucharem Polski tutaj w Warszawie.
Zostajesz, Wojtek, w Warszawie w następnym sezonie, czy ktoś cię kusi?
Ym, mogą sobie kusić, czy ja znajdę lepszą atmosferę i lepszą drużynę niż Legia Warszawa.
A co powiesz o kibicach? Oni szaleją już od środy. Zwariowali dzisiaj po raz kolejny na waszym punkcie. Widziałeś, co się dzieje?
Po prostu są wspaniali i uważam, że takich kibiców to nie jest mieć. No szkoda tylko, że nie dali się po prostu do końca nam pocieszyć, zrobić rundy honorowej wokół, wokół boiska, wokół stadionu, tylko po prostu się zawsze yy, ładują na boisko. No, o to mamy do nich żal, no i niestety, to ich jest wina, że my żeśmy szybciej zeszli do szatni.
Wojtek, od jutra urlopy. Jak spędzisz ten wolny czas? Tylko dwa tygodnie, piątego lipca już jedziecie do Wisły.
Tak, dwa tygodnie, ale spędzamy to wszyscy na wakacjach, każdy jeździ z dziewczyną bądź żoną nad morze. Nie będziemy mówili konkretnie, w które miejsca, ponieważ kibice by nam nie dali spokoju, ale jedziemy wypocząć.
Czesiu!
Jesteś szefem kibiców Legii. Jak się czujesz? To pytanie retoryczne, bo wiadomo, że samopoczucie możecie mieć tylko wyśmienite.
Czuję się wspaniale i razem z Grzegorzem, który jest tak samo, nie tylko ja jestem przywódcą, ale też mój kolega, jesteśmy usatysfakcjonowani tym, co żeśmy zrobili. Legia na tronie, Legia w podwójnej koronie. I tylko nas bawi to.
Grzegorz, Grzegorz, jesteście bardzo doświadczonymi kibicami, w cudzysłowie starymi. Co robicie, żeby, żeby ci młodsi kibice zachowywali się godniej, żeby nie demolowali miasta po każdym meczu Legii? Ja wiem, że radość jest przeogromna, ale straty są również niedopuszczalne. Co robicie? Przecież wytrzymaliście porządek na meczu dzisiejszym i na meczu środowym.
No tak, co innego jest trzymać porządek na meczu, a co innego na mieście, no na to nie mamy wpływu, prawda? Ale ogólnie tam, gdzie my się znajdujemy, to nikt nie ma prawa żaden jakiś tam młody podskoczyć, jak to się po prostu mówi. A ogólnie, jeśli wracamy do spraw piłkarskich, czysto piłkarskich, to jesteśmy zadowoleni, że nareszcie sprawiedliwości stało się zadość.
L K S to klub, w którym pan przez wiele lat grał. Dziś nie było żadnych sentymentów z tego, co widzieliśmy. Troszkę w pierwszej połowie się męczyliście, ale później ewidentnie było widać, kto jest lepszy.
Znaczy męczyliśmy się, byliśmy troszeczkę podmęczeni po, po meczu z Zabrzem, natomiast liczą się bramki i graliśmy może oszczędniej, licząc się z tym, że, że może być dogrywka. Także może to z tego wynikało, że widać było, że troszeczkę oszczędnie gramy.
Starczy piłki przynajmniej na dwa tygodnie. Gdzie pan jedzie na urlop?
Jadę z żoną i z dziećmi do Zakopanego.
Starczy futbolu, ma pan tego dosyć? Pytałem pana Janasa w środę, powiedział, że jeszcze do soboty wytrzyma, a później już tylko i wyłącznie wypoczynek.
No ja myślę, że dwa, trzy dni i znowu będzie mnie ciągnęło. No, Mistrzostwa Świata są w telewizji, także chyba na bieżąco będę oglądał i, i nie starczy tej piłki na razie.
Legia w podwójnej koronie.